Szczęście w Terrarii to ukryta statystyka, która zwiększa prawdopodobieństwo losowych wydarzeń, takich jak drop rate itemów, spawn złotych zwierząt, a nawet kalkuluje damage, co oznacza, że wraz ze wzrostem szczęścia będzie rósł nasz szacowany damage. Szczęście samo w sobie składa się prawie całe z matematyki i lekkiej losowości, co nie jest dla nas aż tak ważne. Ważne jest to, abyśmy zrozumieli, że szczęście to w zasadzie czynnik, który decyduje o zwiększeniu lub zmniejszeniu prawdopodobności, co oznacza, że z jednym punktem szczęścia mamy 100% szansy na zwiększenie prawdopodobności, a z minus jednym punktem szczęścia masz 100% szansy na zmniejszenie prawdopodobności. Rzeczywista szansa jest jednak lekko zwiększona, ale to niezbyt ważne, bo sama ta statystyka jest losowa. A tutaj widzimy screen z Wikipedii na ten temat i wydaje mi się, że nie musimy się w tym kontekście więcej zagłębiać. W grze największe szczęście, które możemy osiągnąć, to 1,4, a najmniejsze to minus 0,4. Zapewne nasunie wam się teraz pytanie, jak zdobyć szczęście. Lecz najpierw lepiej wiedzieć, ile ono wynosi. I tak jak mówiłem, jest to ukryta statystyka, lecz da się ją sprawdzić. I aby to zrobić, musimy pogadać z Wizardem i spróbować wylosować jedną z kwestii, które widzicie na ekranie. I każda z nich powie wam mniej więcej, ile wynosi wasze szczęście. Wracając do tego, jak zdobywać szczęście, najoczywistszą opcją są potki na szczęście, lecz nie działają one tak samo, ponieważ różne poziomy potek dają nam tą samą statystykę, lecz z różnym czasem trwania. A to dlatego, że buff z tej potki skaluje się z jego mocą i dlatego od 0 do 3 minut wynosi on 0,1, od 3 do 5 minut wynosi on 0,2, a od 5 do 10 minut 0,3. Następnym bardzo łatwym boostem do szczęścia są noce z lampionami, dzięki którym otrzymujemy 0,3 dodatkowego szczęścia. Możemy także położyć gnoma ogrodowego, który tworzy obszar 170 na 125 bloków, w którym dostajemy 0,2 dodatkowego szczęścia. Pochodnie to najłatwiejsze źródło szczęścia. Poprzez stawianie odpowiednich pochodni na odpowiednim biomie szczęście wzrasta, a poprzez stawianie nieodpowiednich spada. Szczęście z pochodniami działa inaczej niż zwykłe szczęście, bo sięga ono jedynie od 0 do 0,2, co sprawia, że nasze szczęście nie jest w stanie spaść poprzez użycie nieodpowiednich pochodni. A tak wygląda rozpiska szczęścia związanego z pochodniami. Zabawne jest to, że pochodnie w dawnych wersjach Terrarii były w stanie obniżyć szczęście aż do minus 0,3, lecz spotkało się to z falą krytyki ze strony graczy i zostało prędko usunięte w następnym update'cie. Dzięki czemu możemy dowolnie stawiać, jakie pochodnie chcemy, bez obawy o nasze szczęście. Następną mechaniką jest szczęście od biedronek. Szczęście spowodowane interakcjami z biedronkami objawia się w dwóch postaciach i są kalkulowane za pomocą tego wzoru. Jeżeli nasza postać dotknie biedronki, otrzymuje efekt Good Luck, który trwa 12 minut. I jeżeli zabijemy biedronkę, otrzymujemy efekt Bad Luck, który trwa 3 minuty w obszarze 6 bloków i zmniejsza się wraz z odległością naszej postaci od miejsca zabicia biedronki. I na koniec warto powiedzieć, że efekty szczęścia wpływają na siebie nawzajem. Bad Luck anuluje Good Luck i vice versa, a efekty szczęścia również nie sumują się. Szczęście może wydawać się bardzo skomplikowane, ale po podsumowaniu go o dziwo jest proste i wystarczy, że postawimy nasze pochodnie, wypijemy potki, postawimy gnomy i pogłaskamy nasze biedronki i nasze szczęście będzie na całkiem dobrym poziomie.